Halo moi kochani, witam Was serdecznie na kolejnym czytaniu miesięcznym. A to czytanie jest na lipiec 2023 i dla moich kochanych lwów. Kochani, mam nadzieję, że ta pierwsza połowa roku upłynęła Wam dobrze, optymistycznie i miejmy nadzieję, że te następne 6 miesięcy będzie dla nas wszystkich dobre, a może jeszcze lepsze, jak ta pierwsza szóstka. <laughs> Kochani, pierwsza karta to jest Wasz temat w lipcu. Królowa kielichów. To, co będzie pomagało lub przeszkadzało. Paź mieczy. Wasza świadomość. Rycerz kielichów. Wasza podświadomość. Kapłan. To, co było. Paź kielichów. To, co będzie. Królowa monet. Wasza energia, wisielec, energia zewnętrzna, rycerz mieczy, rycerz buław, obawy lub nadzieje i dwie monety na przyszłość, na te następne tygodnie. <clears throat> Macie fajne karty i powiem Wam tak, Królowa Kielichów to jest karta bardzo piękna, jeżeli chodzi właśnie o emocje. Pokazuje taką harmonię ze światem, z ludźmi, harmonię emocjonalną, którą mamy w sercu. I to jest ważne dla nas, abyśmy byli w takim balansie, abyśmy mieli tą równowagę emocjonalną. Wtedy oczywiście możemy lepiej funkcjonować, co jest naturalnie bardzo, bardzo ważne dla nas, jeżeli czujemy się w swoim życiu bardzo dobrze, jeżeli nasze właśnie emocje są w takim balansie, jeżeli nie ma większych trosk i obaw, to oczywiście wtedy czujemy się lepiej, mamy więcej siły i jesteśmy optymistycznie nastawieni do naszego życia, do wyzwań, jakie nas czekają. Tutaj te kielichy pokazały się dosyć dominująco. W przeszłości mamy pazia kielichów, jakieś drobne, delikatne uczucie. Ktoś był w przeszłości, kto bardzo pozytywnie wpłynął właśnie na to, że właśnie teraz, w tym miesiącu będziecie się czuli tacy wyluzowani, jeżeli chodzi o emocje. Taką równowagę będziecie mieć, nie będzie chyba żadnego powodu do tego, żeby się zamartwiać.
Wydaje mi się, że będziecie również chcieli pewne rzeczy, pewne sprawy, być może pewne sytuacje z waszego życia bardziej przetrawić, zrozumieć. Tutaj ten paź mieczy się pokazał, właśnie to jest taka energia, która pokazuje, że człowiek chce wzrastać, chce się czegoś uczyć, chce coś zrozumieć. I tutaj wydaje mi się, że właśnie jeżeli chodzi o wasze wnętrze, o wasze emocje, tutaj będziecie chcieli być może nad sobą popracować, żeby właśnie ta równowaga dłużej została, żeby nie wpadać w jakieś właśnie takie dołki emocjonalne. Zaraz zobaczymy, co my tutaj mamy. No i mamy tą pracę. Trójka monet jest, szóstka kielichów jest i szóstka buław. Widać tutaj, wy chcecie, wy będziecie pracować. Ja widzę tutaj pracę nad sobą. Ta trójka monet oczywiście to może świadczyć również o pracy z innymi ludźmi, o współpracy z innymi ludźmi. Mam takie uczucie, tak jakbyście jeszcze sobie tutaj szukali ludzi, którzy będą Wam dopingować, którzy będą Wam pomocni, abyście stali w życiu bardziej stabilnie, jeżeli chodzi o emocje, bo tutaj te emocje odgrywają dużą rolę, tak? Szóstka kielichów się pokazała i ta szóstka buław. Patrzycie do tyłu oczywiście, patrzycie na to, co było. Chcecie również te pozytywne momenty zachować w swoim życiu, a to, co było niepozytywne, zostawić na boku, aby tego nie rozgrzebywać, aby się za wami nie ciągnęło. I widzicie w tym również jakiś sukces, tak? Powiem, w tej pracy nad sobą, w tym rozwoju osobistym widzicie też jakiś sukces, będziecie widzieć w tym miesiącu. Będziecie się czuli dobrze, powiem tak, w swoim życiu. Rycerz kielichów, wasza świadomość, chcecie również się otworzyć w stosunku do innych ludzi, bardziej otworzyć się swoje serce, swoje uczucia. Być może właśnie jesteście przygotowani lub jesteście w trakcie przygotowania się na to nowe, które do Was może przyjść, a tutaj to widać, że coś było, tak? Być może to nadal jest w Waszym życiu i nadal się rozwija, bo to coś, czy ten ktoś był tutaj bardzo ważny, czy odgrywał ważną rolę właśnie na to, aby ta stabilizacja emocjonalna tutaj w Waszym życiu zagościła. W podświadomości macie kapłana. To jest właśnie karta mądrości. Mądrości. To zobaczymy, co my tutaj jeszcze mamy. Diabełek jest, diabełek jest, dziesiątka kielichów i.
I as kielichów. I w podświadomości, gdzieś tam w sercu właśnie będziecie dmuchać troszeczkę na zimne, tak? Ja to tak zawsze mówię. Dla Was będzie ważne, aby tą mądrość życiową, którą tutaj chcecie zdobyć, chcecie wejść w wyższy etap, chcecie coś zrozumieć, tak? Dlaczego te sytuacje są tak, były takie, a nie inne, jakie wnioski z tego mogę wyciągnąć na przyszłość, żeby później kiedyś tam takiej sytuacji unikać, jeżeli coś takiego się pojawi. I tutaj ten kapłan jest w waszej podświadomości, macie w sercu taką nadzieję i wiarę na to, że ta wasza mądrość, którą nabyliście przez własne doświadczenia, przez doświadczenia z innymi ludźmi, którzy wam może tutaj będą pomocni, dali wam również to możliwość spojrzenia na pewne sprawy z innej perspektywy, że to wszystko będzie wam służyło w przyszłości, jeżeli się pojawią właśnie takie słabości, jak tutaj ten diabełek się pokazał, to są po prostu słabości nasze, to będziecie potrafili z tym walczyć i szybko coś takiego, czy to będzie sytuacja, czy to będzie jakiś człowiek, szybko to będziecie mogli odszyfrować, że tak powiem, aby nie wpaść w sidła tego kogoś, czy w tej sytuacji. Także dla Was tutaj ta Wasza mądrość życiowa odgrywa bardzo dużą rolę i będziecie zwracać uwagę na to, żeby ten balans emocjonalny zachować w swoim życiu, żeby czuć się szczęśliwym. I w tym miesiącu właśnie te sprawy emocjonalne, właśnie to szczęście, można tak powiedzieć, to zadowolenie życiowe tutaj jest bardzo, bardzo ważne i również liczycie na to, mogę również tak to widzieć, tak jakbyście prosili świat o to, aby kogoś Wam zesłał, kogoś takiego pozytywnego w Waszym życiu, czy to będzie partner, partnerka, jeżeli jesteście sami, albo kogoś, kto będzie Wam przyjazny. Po prostu, żeby przyjazni ludzie Was otaczali, a ci, którzy są mniej przyjaźni, żeby się od Was trzymali z daleka, ale to też również będzie, tak jak powiedziałam, związane z Waszą mądrością, kogo w życiu zostawicie, kogo wybierzecie, a z kim się pożegnacie lub kogo nie wprowadzicie do swojego życia.
Tutaj czujecie się troszeczkę zachwiani, wasza energia jest taka troszeczkę, tak jak powiedziałam, trochę zachwiana, zablokowana. Tutaj ten wisielec jest, ale to jest tylko przejściowy. Być może w pewnych momentach będziecie wątpić, czy ta harmonia tutaj będzie dłużej. Takie mam tutaj uczucie, jak patrzę na tego wisielca, ale wydaje mi się, że dacie sobie radę z tym, tak? Że ta faza takiego wyluzowania troszeczkę dłużej w waszym życiu zagości. Rycerz mieczy, mamy tutaj rycerza mieczy waszej energii zewnętrznej. Jest ktoś na zewnątrz, kto jest walecznie nastawiony do was. A zobaczymy, o co tutaj chodzi. Ktoś, kto jest silny, ktoś, co chce się uwolnić z czegoś i też jest ktoś na zewnątrz, kto też walczy o swoje szczęście, można tak powiedzieć, tak? Kto jest z wami tutaj związany, walczy o swoje szczęście, ktoś, kto ma też tą siłę i równowagę. Być może ta osoba jest też wam taka, powiem, przyjazna. Ten ktoś również próbuje się uwolnić też z jakichś uzależnień, można powiedzieć, słabości, żeby też otrzymać tą dziewiątkę kielichów, czyli też być zadowolonym. Tak jakby, być może to jest właśnie, może być wasz partner, może być ktoś bardzo bliski, tak? Kto wam tutaj będzie dopingował w tym wszystkim, może to jest właśnie ta osoba, która tutaj też jest i ten ktoś w każdym razie ma takie samo pozytywne nastawienie, tak? Jeżeli chodzi o właśnie emocje. W każdym razie, co tutaj jest, co tutaj mogę powiedzieć, ten ktoś chce się z czegoś uwolnić, co temu człowiekowi jeszcze stoi na drodze do tego, aby osiągnąć tą dziewiątkę kielichów przynajmniej, już nie mówię o dziesiątce, ale o dziewiątce. Ktoś, kto chce swoje życie uregulować, tak można powiedzieć, ustabilizować też, jeżeli chodzi o sprawy emocjonalne, ale ten ktoś jest takim człowiekiem, który układa sobie jakieś plany, tak, miecze, czyli ktoś, kto się kieruje rozumem. Tutaj rozum dla tego człowieka bardzo dużą rolę odgrywa. W waszych nadziejach macie rycerza buław, taki ogień, że No, chcecie tutaj też troszeczkę ognia, no tak, no przecież nie będziecie siedzieć i bujać w obłokach przez cały czas i patrzeć, żeby tylko być takim wyluzowanym i sobie odpocząć. Ale jeżeli już nabierzecie tego odpoczynku i ta harmonia w waszym życiu zapanuje, to oczywiście da wam siłę do działania. I tutaj ten ogień się pokazał. Chcecie troszeczkę też pobyć w swoim elemencie, tak? W elemencie ognia. Także tutaj też to są wasze nadzieje, że coś zacznie się dziać, coś zacznie się kręcić. I też w innym kierunku, nie tylko emocje, ale tutaj mamy królową monet i dwójkę monet. Jakieś zmiany, jakieś zmiany, chcecie jakieś zmiany na lepsze, być może trzeba będzie podjąć jakąś decyzję, jeżeli chodzi o materię, być może właśnie praca, żeby więcej stabilności również otrzymać, stabilności materialnej. Dziewiątka, dziewiątka, rycerz, dziewiątka materii, dziewiątka monet, rycerz mieczy i czarodziej. No i tutaj widać, że będziecie w tym miesiącu również oczekiwać jakichś pozytywnych zmian, które będą również powodowane będą waszymi decyzjami. Ten rycerz tych mieczy jeszcze raz się pokazał, szybka energia. Tutaj trzeba będzie szybko podejmować jakieś decyzje. Tu długo nie będzie można się zastanawiać i ta magia życia, że tak powiem, Wam chyba w tym też troszeczkę będzie pomocna, abyście mogli osiągnąć również jakieś dobre efekty materialne, nie tylko sprawy właśnie emocjonalne tutaj dla Was będą ważne w tym miesiącu. To jest jedno, co jest bardzo ważne, ale drugie to również właśnie materia, być może coś związane z pracą. W każdym razie szybkie decyzje, trzeba będzie szybko jakąś decyzję podjąć, która będzie ważna do tego, aby Wasze życie troszeczkę bardziej ustabilizowało się pod względem materialnym i abyście mogli w końcu efekty zobaczyć swojej pracy, tak? Dziewiątka, tutaj jest ta dziewiątka tych monet. Także na to też również liczycie i wydaje mi się, że życie będzie Wam tutaj bardzo pomagało. Będą te możliwości, również takie możliwości, których w ogóle się nie spodziewaliście. Czarodziej, tak? To jest właśnie taka karta takich niespodzianek, pozytywnych niespodzianek życiowych. Także powiem Wam ogólnie widząc, tutaj to czytanie jest bardzo pozytywne i I no co ja tutaj mogę powiedzieć? Dla mnie to jest taki typowy dzień <laughs> powszedni. Taki dzień tutaj, tak, te emocje, człowiek się stara, żeby w rodzinie było wszystko dobrze, żeby z partnerem było dobrze. Człowiek chce wzrastać, uczyć się czegoś, uczyć siebie samego, coś rozumieć, otaczać się odpowiednimi ludźmi, dbać o to, żeby te kontakty właśnie takie emocjonalne Was nie dołowały, tylko wręcz przeciwnie, żeby dzięki tym, abyście mogli wzrastać. I tutaj widać Wasze duże zaangażowanie, no i oczywiście ta stabilność materialna tutaj, tak jak powiedziałam, też jest bardzo ważna i trzeba będzie w tym miesiącu jakieś decyzje podejmować lub jedną decyzję podjąć, która prawdopodobnie będzie dobrą decyzją, ale to będzie szybkie, to nie będzie jakiś taki dłuższy proces, tak? I będziecie musieli tutaj trochę z siebie wyjść być może, ale no cóż, lew zawsze sobie radę w życiu daje. Gdzieś przeczytałam kiedyś, że właśnie lwy mają najwięcej szczęścia, chyba to był lew albo strzelec, bo już nie pamiętam, chyba to był lew. I tak często jest, tak? Wy potraficie się przebijać w życiu, także wydaje mi się, że to będzie dla Was bardzo pozytywny miesiąc, kochani, bardzo pozytywny miesiąc. Dacie sobie tutaj właśnie radę ze wszystkim i będziecie się dobrze czuć w swoim życiu, ale widać trochę dynamiki, tak? Podejmowanie decyzji, szybkich decyzji, bo być może też ta energia zewnętrzna tutaj będzie Was do tego też trochę mobilizować, aby ktoś, czyli ktoś na zewnątrz, kto będzie wymagał również od Was tych szybkich decyzji, tak? Ale ogólnie wydaje mi się, że właśnie ta stabilność emocjonalna będzie Wam tutaj sprzyjać, abyście mogli mądre decyzje podejmować przede wszystkim. Mądre decyzje, bo oczywiście jeżeli człowiek jest taki wyluzowany, to szybciej i mądrzej może myśleć, bardziej racjonalnie, jak ktoś, kto jest taki podenerwowany i stres ma. Także tutaj, kochani, dla mnie to jest taki typowy miesiąc, w którym nic takiego szczególnego, powiem, tutaj nie widzę w tych kartach, nic szczególnego, ale widać, że będziecie szli do przodu jak burza, <laughs> że tak powiem, tak? Rycerz mieczy to jest już taka energia dosyć szybka i Wam będzie po prostu wychodziło to, co sobie tutaj zamierzacie.
I to, co Wam od Was będzie wymagane oczywiście. Także życzę Wam, kochani, udanego miesiąca. Trzymajcie się, uważajcie na siebie i oczywiście ta królowa kielichów tutaj jest, także być może to wyluzowanie to też czas na to, żeby odpocząć, żeby pojechać sobie też na jakiś urlop. Być może niektórzy z Was właśnie będą wyjeżdżać, a ci, którzy będą musieli pracować jeszcze w domu, pobyć, to przynajmniej tą sobotę na niedzielę fajnie spędzić, aby ta równowaga została w Waszym życiu, co jest ważne, tak? Ta równowaga emocjonalna. Kochani, życzę Wam udanego miesiąca, trzymajcie się, uważajcie na siebie i do zobaczenia.